Hejka kochani, tutaj ja Chica i dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem Top 9 moich ulubionych LPS Pop. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodoba. No i oczywiście zostawcie subka i łapkę w górę. Będzie mi naprawdę miło. A teraz może już zaczynajmy. Jeszcze do każdej figurki będę opowiadać, za ile ją kupiłam, albo skąd ją mam i jeżeli będę pamiętać, to jak długo ją mam. Pierwszym popularnym pet shopem jest to oczywiście, że ta jamniczka. Myślę, że już zauważyliście, że ją bardzo lubię, ponieważ jest naprawdę śliczna. Jest oczywiście oryginalna i kupiłam ją jakoś tak, myślę, że w lutym albo w marcu, jakoś tak. Za 35 zł. Myślę, że to jest bardzo dobra cena jak na tego jamnika, ponieważ ma bardzo dobry stan, a jest oryginalny jeszcze i o wiele więcej chodzi. Naprawdę <laughs> niektóre ceny jego są wręcz kosmiczne. Jest naprawdę cudny. Drugą figurką jest to ten oto przeuroczy dog. Naprawdę jest też bardzo, bardzo cudny i bardzo ładny. Naprawdę bardzo mi się podoba, ma bardzo dobry stan, jest oczywiście oryginalny. I jest naprawdę cudny i kupiłam go wraz z tą jamniczką. Też on kosztował 35 zł. Więc no, jest ze mną odkąd ta jamniczka przyszła. Tak naprawdę to na początku go jakoś nie lubiłam. Wiem, że to dziwne, ale go jakoś tak trochę nie lubiłam, nie wiem czemu, ale myślałam nawet, żeby go dać na wymianę, ale naprawdę zakochałam się w nim, jest cudny. Kolejnym pet shopem jest to ta oto ślicznotka, naprawdę bardzo, bardzo ładna jest. Kupiłam ją w styczniu jakoś tak. Jest ona oczywiście oryginalna, ma magnesik. Jest naprawdę w bardzo dobrym stanie i od tej pani, czy tam tej osoby, to pet shopy były w dosyć słabym stanie wszystkie, oprócz jej. Co było dla mnie naprawdę bardzo dobre. Jest ona bardzo delikatna, jak widać tutaj ma taką ryskę na szyi.
Ponieważ kiedyś jej założyłam obróżkę i zbyt mocno jej zdjęłam, jest naprawdę bardzo delikatną jamniczką. Taka jak taki kwiatuszek. I kosztowała ona około 15 zł. Następną popularną figurką jest to ten oto Shorthair. Jest on niby taki niepozorny, dosyć też tani, ale jest naprawdę bardzo ładny. Jest oryginalny, jest myślę, że w stanie nawet idealnym. Nie kosztował on jakoś dużo, ale nie pamiętam konkretnie ile. A pamiętam, że dostałam od rodziców na święta go. Kolejny to Coli NO, czyli że Coli z puzelków. Jest on oczywiście oryginalny, ma magnesik. Jest bardzo, bardzo ładny. Kosztował on coś podobnie około tej jamniczki, jak to wszyscy ją nazywają, Rozy. I przyszedł on wraz z... Nie, on nie przyszedł wraz z nią, bo miałam jego powtórkę i powtórka jego przyszła wraz z nią. A go dostałam, to właściwie to sobie sama kupiłam, myślę, że już nawet rok temu. Był on naprawdę bardzo szczelnie zabezpieczony, żeby nic mu się nie stało i też nie kosztował jakoś dużo. Kolejny to ten oto shorthairek. Jest on z wymiany z pewną osobą. Jest on naprawdę bardzo ładny, jest oryginalny oczywiście, ma czerwony magnes i jest naprawdę cudny, jego kolory mnie urzekły. I tak naprawdę jakby dostałam go za darmo trochę, ponieważ shorthaira, którego wcześniej dostałam za darmo, wymieniłam się za tego, więc tak można trochę powiedzieć, że jakby go za darmo dostałam. Więc no, jest on już ponad rok temu do mnie przyszedł, ponieważ około pierwsze dni lipca rok temu do mnie przyszedł. Kolejny to ten oto jamnik. Bardzo ładny zresztą, naprawdę śliczny jest. Jego kolory są cudne, oryginalny oczywiście jest. I też bardzo mało jak na niego kosztował on. Jest on, myślę, że około rok ze mną. Kolejny to pewnie dla Was niepozorny dosyć pet shop, ale naprawdę go bardzo lubię, ponieważ jest taki pocieszny, taki śmieszny i taki kochany. No i dostałam go od rodziców na święta ponad, myślę, że 2 lata temu nawet już. Jest on oczywiście oryginalny.
Jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Ostatnim pet shopem jest to już też pewnie trochę taki pet shop, który pewnie byście przez jego stan powiedzieli, że nie, on jest brzydki albo coś, ale wiem, że bardzo dużo go ludzi chce, ale jest naprawdę bardzo ładny, mimo jego stanu mi się podoba. Jest oczywiście oryginalny i się wymieniłam, więc no. Nie jestem pewna, kiedy dokładnie ją dostałam, ale myślę, że może w czerwcu jakoś tak. No okej, ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie, no i do następnego filmiku. Pa, pa!